Od 16 lat borykamy się z naszym problemem, nigdy nie mieliśmy możliwości takiego spotkania. Wymieniamy się swoimi doświadczeniami, swoimi wrażeniami, kontaktami. Ktoś czerpie ode mnie, ja czerpię od kogoś. Tak.
Cały czas powstają nowe badania kliniczne, nowe pomysły, jeżeli chodzi o znalezienie tego leku, tej terapii.
Mają się pojawiać takie terapie dla nowotworów, które powodują zahamowanie aktywności tego szlaku RAS-MAP kinazowego.
To są te elementy, w których możemy działać, tak? To są te obszary, które możemy zaopiekować.
Jesteśmy w stanie zrobić razem, jeżeli po prostu się zjednoczymy, połączymy siłę, połączymy kompetencje i po prostu wzmocnimy nasz głos. Także ja serdecznie zachęcam do tego, żeby założyć Stowarzyszenie RASopatie Polska.
Czerpnęliśmy dzisiaj bardzo, bardzo dużo wiedzy. Poznaliśmy wspaniałych ludzi. Nawet tutaj teraz przy stoliku mamy ich, tych cudownych ludzi.
Tak, cześć.
Tak. Jesteśmy bardzo wdzięczni.
Kopalnia wiedzy. Bardzo fajny event, naprawdę dziękujemy za organizację. Naprawdę super. Super, super.
Wszystkim nam zależy na naszych dzieciach, naszych rodzinach i na naszych pacjentach.
Było bardzo miło. Była okazja w końcu się spotkać. Właśnie tutaj my jesteśmy z drugiego krańca Polski i udało nam się spotkać.
Chcielibyśmy, żeby kontynuacja tego spotkania miała miejsce. To też już zależy od Państwa.
Idziemy w nieznane. I to idą w nieznane zarówno rodzice i opiekunowie, jak i idą w nieznane osoby, które się nimi opiekują, bo my nie wiemy, dokąd to doprowadzi. Tak? My cały czas odkrywamy rzeczywistość. Tak?
Pokazuje, że takie rzeczy są możliwe już, że na jedną osobę znajdziemy lek. Oczywiście wymaga to olbrzymiego nakładu finansowego i olbrzymiego nakładu ludzkiej pracy. Piękne przykłady, jak bardzo rodzice potrafią popchnąć naukę i zmienić tak naprawdę historię naturalną swoich dzieci. Natomiast potrzebni są też pasjonaci.